Niesamowite. Przenośne studio filmowe. Nic dziwnego, że aktor został prezydentem. Jest fotogeniczny.
Whoa, this is it. This is the part coming up, Doc.
Teraz najważniejsza część.
Hey, Doc, this is it.
Gotowe. To ja. Jestem starcem.
I'm Doctor Emmett Brown. I'm standing here on the parking lot at
Chwała Bogu, nie wyłysiałem.
Cześć! W dzisiejszym odcinku kultowa kamera z filmu Powrót do przyszłości, model J V C C B P jeden U. Jeśli ktoś jest w posiadaniu takiej kamery, to gratuluję, bo ceny są dosyć spore. Mm, sprawdzałem jeszcze, w, nie wiem, rok temu, kosztowało około tysiąc trzysta złotych. Jeśli ktoś się nie zna, to wystawia taką kamerę za sto złotych albo za dwieście i jest w plecy niezłe, niezłe pieniądze, no ale trudno, no jak komuś się nie chce sprawdzić. Zresztą z wieloma rzeczami tak jest. Ludzie się nie znają i wystawiają dosyć tanio i dzięki temu my, kolekcjonerzy, możemy trafić w dobrej cenie fajny sprzęt, który i tak, y, nie będziemy na nim zarabiać, tylko zostanie u nas w domu, bo to jest naprawdę świetny rarytas. To akurat kamera nie jest moja, została użyczona do filmu, ale mój znajomy ma taką, y, właśnie tą, to jest jego, i drugą, y, w jasnym kolorze. Ta w jasnym jest mniej chwytliwa, ponieważ, y, w filmie Powrót do przyszłości, y, była w tym kolorze. Jest to kamera na kasety, małe kasetki V H S C z lat osiemdziesiątych jest ta kamera. Nie wiem dokładnie, który rok, ponieważ jej nie rozkręcałem.
Ale film Powrót do przyszłości był kręcony w latach osiemdziesiątych, więc ona z takiego okresu jest. Tu jeszcze nowa kasetka zafoliowana. Kamera yy, jest prawdopodobnie kamerą lampową. Nie wiem tego, bo jeszcze jej nie yy, testowałem na tyle, żeby to stwierdzić. Może w trakcie filmu to teraz właśnie włączę. Tutaj mam taki zasilacz nieoryginalny od tej kamery, ponieważ aby tu się podłączyć, to trzeba by było mieć e, jeszcze chyba jakiś adapter. W zestawie nie ma, więc podłączę się przez taki zasilacz. I tutaj, o, zawsze w tych kamerach starszych było takie coś, że wizjer trzeba było sobie wsunąć przy każdym rozpakowaniu z walizki. Później już zostało to tak zaprojektowane, że wizjery się same skręcały w tą stronę albo w dół, jak w przypadku kamery M trzy Panasonic lub M jeden. Ale wcześniejsze kamery lampowe właśnie było, było z nimi tak, więc to raczej jest kamera lampowa, bo czemu by nie miała być. Dobra, sprawdzimy to zaraz i włączymy ją. Instrukcji do niej nie mam, ale już oglądałem jakiś film z, z tą kamerą i uruchamia się nią tak. Tu się zaświeciło i teraz w wizjerze nic nie widać. Ciemny jest obraz i żeby zobaczyć coś, to trzeba włożyć kasetę. Dobrze, teraz włożymy. Może tą? Nie. Tą włożymy. Trzeba zrobić pauzę i, i tak trzeba. O. Te dwa trzeba włączyć równocześnie. Wtedy się zapala kamera i wszystko widać. Dobrze, żeby zobaczyć, czy to jest lampowa, trzeba dać na światło i czy się rozmywa. Tak. Światło się w tej kamerze rozmywa. Jest to kamera lampowa. Świetny sprzęt. Chciałbym jeszcze dodać, że ta kamera nie ustawia ostrości automatycznie, trzeba ręcznie sobie regulować. Yy, aha, jeszcze teraz chciałbym Wam powiedzieć, że można z tej kamery obraz przerzucić na, na telewizję bądź komputer tutaj takim, taką wtyczką. Chyba w zestawie akurat nie mam, ale i tak nie interesuje mnie to, ponieważ mam takie coś jak kaseta matka i nie potrzebuję Stop. Gdzie tu jest stop? Tu. I nie potrzebuję odtwarzania z kamery. Po nagranym filmie wyciągam sobie tą kasetę i przekładam do takiego urządzenia. Taka kaseta służy do tego, żeby właśnie filmy z małych kasetek oglądać w odtwarzaczu V H S. Fajna zabaweczka, tu się naciąga kaseta. Jak nie widzieliście, to jeszcze raz Wam pokażę. Tu się otwiera, tak? Jak tu zamkniemy, ona się naciąga. Tam są takie w środku mechanizmy, które to powodują i można ją sobie oglądać w odtwarzaczu. Dobrze. Ja już to, co miałem powiedzieć, powiedziałem. Teraz pewnie chcielibyście obejrzeć testowy film tą kamerą. Dobrze, zobaczycie. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne filmy. Cześć!
Pójdź z tą kamerą. No gdzie są rękawiczki?
Nie masz?
No nie.
To co, idziemy do domu na chwilę po rękawiczki.
A.
No to chodźmy.